Assalamu alaikum. Profesor Saghir Akhtar napisał: Przykładem, w którym alternatywne drogi podawania leków mogą pomóc pacjentom w czasie postów, jest stosowanie plastrów przezskórnych. Na przykład niektórzy pacjenci cierpiący na łagodne formy dusznicy bolesnej, choroby serca, mogą odnieść korzyści z przyjmowania leku triazotanu glicerolu jako plastra na skórę, a nie tabletek podjęzykowych. Tutaj lek byłby skuteczny, wchodząc do krwiobiegu przez skórę, a nie doustnie, co mogłoby przerwać post. Może to być możliwe tylko u określonych pacjentów i musi być omówione z lekarzem pacjenta. Farmaceuci na ogół chętnie doradzają pacjentom w sprawie dostępności alternatywnych form dawkowania leków podczas ramadanu. Przykładem, w którym preparaty o przedłużonym uwalnianiu mogą pomóc, są pacjenci cierpiący na łagodne formy nadciśnienia, wysokiego ciśnienia krwi. Tym pacjentom można podawać lek w preparatach, które wymagają tylko dawkowania raz dziennie. Tutaj lek można podawać doustnie w czasie suhur, a specjalna formuła umożliwia powolne uwalnianie leku do organizmu w ciągu dnia. Istnieje szkoła myślenia wśród lekarzy, że ci pacjenci, którzy mają łagodne lub umiarkowane nadciśnienie i mają nadwagę, powinni być zachęcani do poszczenia, ponieważ post może pomóc w obniżeniu ciśnienia krwi. Tacy pacjenci powinni skontaktować się z lekarzem, aby dostosować leki. Na przykład należy zmniejszyć dawkę leków moczopędnych, aby uniknąć odwodnienia, a preparaty o przedłużonym uwalnianiu, takie jak Inderal LA, można podawać raz dziennie przed posiłkiem przed świtem. Coraz częściej lekarze mogą doradzać pacjentom post, dotyczy to osób cierpiących na cukrzycę. Wielu muzułmanów, zwłaszcza pochodzenia azjatyckiego, ma zwiększone ryzyko zachorowania na jakąś formę cukrzycy. International Journal of Ramadan Fasting Research sugeruje następujące wytyczne dla pracowników służby zdrowia leczących muzułmańskich pacjentów z cukrzycą. Pacjenci z cukrzycą, którzy są kontrolowani samą dietą, mogą pościć i miejmy nadzieję, że wraz ze zmniejszeniem masy ciała ich cukrzyca może ulec poprawie. Diabetycy, którzy przyjmują doustne leki hipoglikemizujące wraz z kontrolą diety, powinni zachować szczególną ostrożność, jeśli zdecydują się na post. Pacjenci ci powinni skonsultować się z lekarzem w celu dostosowania dawki. Jeśli w ciągu dnia wystąpią u nich objawy niskiego poziomu cukru we krwi, powinni natychmiast zakończyć post.
Ponadto diabetycy przyjmujący insulinę powinni skonsultować się z lekarzem, aby sprawdzić, czy można dostosować ich dawkę, aby mogli pościć podczas ramadanu. We wszystkich przypadkach muzułmańskich diabetyków powinni oni dokładnie monitorować poziom cukru we krwi, zwłaszcza przed i po posiłkach. Podsumowując, islam oferuje chorym zwolnienie z przestrzegania postu podczas świętego miesiąca Ramadanu. Jednak niektórzy pacjenci mogą być w stanie pościć, jeśli ich zdrowie nie jest zagrożone w okresie postu. W takich przypadkach porady farmaceutów i lekarzy dotyczące zmiany recepty na równie skuteczne leki o zmniejszonych dawkach, takie jak preparaty o przedłużonym uwalnianiu, mogą być korzystne dla poszczącego muzułmanina. We wszystkich przypadkach chorób zaleca się, aby muzułmańscy pacjenci, jeśli poszczą, robili to pod nadzorem lekarza.